Gość Studia Bałtyk.
Eugeniusz Romanów, dyrektor Zachodniopomorskiego Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Koszalinie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam panią, witam radiosłuchaczy.
Można rzeczywiście mówić, że to jest dzień dobry dla wojewódzkich ośrodków w całym kraju. Czarne chmury się nad wami zebrały, zbierają.
No ale niestety my zdawaliśmy sobie sprawę jako dyrektorzy WORD-u w Polsce, że do tego może dojść. Dlatego, że kilka rzeczy się nałożyło na to. Przede wszystkim, na te, jeżeli chodzi o trudności.
Wyjaśnijmy, mniej kursantów, mniej egzaminów i groźba zwolnień.
Zmiany, tak, tylko proszę zauważyć, że już my nie pamiętamy, co się działo w WORD-ach w Polsce przed dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku. Przecież byliśmy dosłownie oblężeni przed tymi zmianami.
Gorączka.
Każdy chciał zdążyć zdać po pierwsze ten egzamin teoretyczny na starych zasadach. ZORD w Koszalinie pracował przez siedem dni w tygodniu, podkreślam, przez siedem dni w tygodniu od siódmej czterdzieści pięć do dwudziestej drugiej żeśmy egzaminowali.
Ja pamiętam, trudno się było przecisnąć przez korytarz. Byłam wczoraj, pustki.
Pustki, i, a w tamtym czasie były naprawdę duże potrzeby społeczne. Myśmy się nie uchylali od tego, że, że można powiedzieć, no przepraszam bardzo, już nie ma terminów. Prawda? To byłoby bardzo y, duże uproszczenie i chyba nie o to chodzi w działalności usługowej, jaką świadczą WORD-y w Polsce. Myślę, że pod tym względem WORD-y w Polsce wywiązały się z tego obowiązku i z oczekiwań przede wszystkim y, tych kandydatów, a w tej chwili no, są takie realia, że nie ma y, populacji, nie mamy kogo egzaminować, bo ośrodki szkolenia nie mają kogo szkolić.
Ale to jedyny powód niż demograficzny?
Jeden z. To prawda, to nie jest tylko, że jest niższy, ale proszę zwrócić uwagę, że jeżeli pod koniec lat dziewięćdziesiątych tej grupy, która nas najbardziej interesuje przy egzaminowaniu, czyli grupę osiemnastolatków, było w granicach dziewięćset tysięcy, a po piętnastu latach jest trzysta tysięcy, to jest różnica no, prawie trzykrotna.
Kategoria B.
No to wiadomo, że to ma przełożenie, chciał, nie chciał, na ilość egzaminów, na, na ilość osób, które będą się szkoliły i które później będą egzaminowane. Niewątpliwie drugim tematem to była zmiana przepisów. W praktycznych egzaminach niewiele się zmieniło. Naprawdę niewiele. Ale no, egzamin teoretyczny zmienił się całkowicie. I to zdecydowało, że ludzie się no, nie byli do końca przygotowani. Zdajemy sobie sprawę, że nie było informacji, jak poprowadzić to szkolenie. I to uważam, że na pewno zaważyło przede wszystkim na zdawalności, na tym, że nastąpiła taka, taka tama, przestali ludzie przychodzić, bo się bali. Jak zobaczyli, że ich znajomi, koledzy, koleżanki gremialnie nie zdają, jeżeli na początku zdawalność teorii po nowemu, po dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku była na poziomie pięć, siedem, dziesięć procent, no to każdy zaczął się zastanawiać, czy iść na tą, na tą teorię.
No a teraz mamy... Teraz mamy dwa tysiące czternasty rok, już marzec i w związku z tym co bardziej cały czas leży, teoria czy praktyka, jeśli mówimy o zdawalności?
Teoria w tej chwili Oscyluje w granicach, my tak, w granicach tysiąc sto do tysiąc dwieście egzaminów. Teoria. Także dziennie egzaminujemy teorię, tworzymy te co najmniej pięć grup po dziesięć osób, czyli to jest pięćdziesiąt osób dziennie.
Ale co łatwiej, co, co łatwiej jeśli, jest, jeśli mówimy o zdawalności? Co, co się sprawdza? Czy to przygotowanie, czy efekt końcowy? Czyli jeśli mówimy o teorii i części praktycznej, z czym jest najtrudniej ludziom? Z teorią czy praktyką?
Znaczy mentalnościowo z, z teorią, to nie ulega wątpliwości, jeżeli chodzi o kwestie mentalnościowe, bo nie zawsze ludzie czują się jeszcze na tyle okrzepnięci w wiedzy, bo co niektórzy jeszcze inaczej podchodzą do tych egzaminów teoretycznych. Ja y, sprawdzam, y, staram się mieć swoją wiedzę na temat przyczyn błędów i poprzez y, y, system S I Word, który y, obsługuje Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych, mam możliwość zweryfikować niektóre egzaminy. Dlaczego nie zdają? Na co nie odpowiadają? Jakie są błędy? I muszę Państwu powiedzieć, że te błędy wynikają niestety z braku wiedzy. Nie są to skomplikowane pytania. Jest odpowiedź zero-jedynkowa, albo jest literowa A B C, albo trzeba powiedzieć, że y, czy ten przypadek, czy ten. Nie ma wielokrotnego wyboru, mówię jednokrotnego wyboru.
Albo tak, albo nie, po prostu.
Ale proszę mi wierzyć, że nie są to skomplikowane pytania, a y, historie, które krążą wśród osób zdających na temat długości drążka y, przy skrzyni biegów czy wielkości tablicy rejestracyjnych, weryfikowałem wielokrotnie i proszę Państwa, nie potwierdziło się to. Ja wiem, że to jest nośne, przyjemnie się słucha, że nie zdałem, bo ktoś takie, już nie będę używał określenia y, takiego popularnego, że takie pytanie w ogóle zaistniało. Ale weryfikowałem to, y, pytaliśmy się w Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, takich pytań nie ma.
Teoria, a praktyka? Jak wychodzi na placu manewrowym przy egzaminie?
Kolejny problem w egzaminie praktycznym nie tyle już jest sama jazda w mieście, gdzie jest kilka podstawowych błędów, które popełniają, ale proszę mi wierzyć, niestety problemem jest plac manewrowy. Wydawałoby się coś, co w nim takiego wielkiego. Zadanie numer jeden, zadanie numer dwa, tak zwana popularna górka i do miasta, prawda? Ale niestety na tych trzech zadaniach trzydzieści pięć do trzydziestu siedmiu procent ma egzamin negatywny.
Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, w związku z tym, czy to jest efekt takiego, a nie innego przygotowania przez szkoły jazdy, czy może też podejścia egzaminatorów? Na dwoje wróżyła, prawda?
Nie, proszę Państwa, tutaj nie ma takiej opcji, że egzaminator miałby jakieś swoje przepisy i na podstawie y, swojego przepisu czy swojego wyobrażenia egzaminuje. To jest w ogóle nie do zaakceptowania i takich rzeczy nie ma.
Ale rozumie pan też takie przełożenie, więcej niezdających to większe wpływy do kasy, bo więcej ludzi chce ponownie zdawać.
Nie, nie. Proszę Państwa, nigdy kwestia, jeżeli mówimy, bo tak, bo to jest też często powtarzane, ten argument, że dlatego nie zdają ludzie, żeby egzaminatorzy mieli pracę. Proszę Państwa, gdybyśmy stwierdzili gdziekolwiek w ramach nadzoru, że takie coś się dzieje, ta osoba już nie pracuje. Proszę zrozumieć, Egzaminator nie jest odpowiedzialny przed Bogiem i historią. Jest odpowiedzialny przed nadzorem i również kontrolą wewnętrzną. To nie jest naprawdę łatwe. Często są kontrolowani, często przeglądamy filmy, analizujemy. Każda skarga podlega naprawdę wnikliwej analizie, nawet sugestia. Każda uwaga, którą złoży osoba zdająca u egzaminatora nadzorującego, bo stosujemy taką zasadę, jeżeli ktokolwiek ma wątpliwości co do przebiegu egzaminu, co do oceny tej, tej sytuacji, zawsze udaje się do egzaminatora nadzorującego, który udziela wyjaśnień. Jeżeli ta osoba nie jest usatysfakcjonowana, przeglądamy ten fragment filmu, mówię fragment konkretny, i prosimy tę osobę na spotkanie, żeby wyjaśnić. Jeżeli ta osoba jest nieusatysfakcjonowana nadal, prosimy o to, żeby złożyła skargę, żebyśmy mogli wszcząć postępowanie administracyjne. Wtedy zgrywamy cały film. Jest,
I ile było takich przypadków w tamtym roku, a może w tym roku już były?
proszę Państwa, to jest wszystko poniżej dwudziestu, dwudziestu skarg.
To nie jest tak, że to jest droga przez mękę, żeby dojść swojego w przypadku zdającego?
Ale proszę Państwa, egzaminatorzy to są eksperci. To nie są ludzie przypadkowi. Proszę zrozumieć, to eksperci oceniają sposób jazdy kandydata na kierowcę. To proszę porównać profesora uniwersytetu z osobą zdającą w trakcie sesji. No to jest, przepraszam bardzo, ale profesor jest ekspertem i egzaminator też jest ekspertem.
Wracając do sytuacji zachodniopomorskiego, chociażby ośrodka ruchu drogowego, wobec tej kryzysowej sytuacji, która jest, bo zapewne też, też część tych, którzy chcą zdawać na prawo jazdy, czeka na zmianę przepisów, bo ma być liberalizacja. Być może jeszcze w tym roku. Ale w związku z tym, co się dzieje, pan miał wczoraj spotkanie z załogą, bo nie wyklucza pan, zresztą słyszeliśmy w wiadomościach, że każdy wariant jest możliwy. Zwolnienia też, każdy scenariusz.
Każdy scenariusz jest możliwy, to prawda. Proszę Państwa, jeżeli spada ilość egzaminów praktycznych, mogę porównać właśnie tak jak była mowa, było trzy tysiące, a jest tysiąc sto, czy nawet w sierpniu było niecałe tysiąc. Po prostu nie mam dla wszystkich pracy i to jest fakt, ale to nie wynika ze złej woli dyrektora, tylko z realiów.
Pracuje czterdzieści pięć osób.
Ogółem pracuje czterdzieści pięć osób, w tym siedemnastu egzaminatorów i tylko jedna osoba z tych siedemnastu ma pełen etat. Tylko jedna i to z uwagi na to, że nabyła uprawnień emerytalnych i stwierdziła, że z, z końcem drugiego kwartału chce odejść na, służoną, na zasłużoną emeryturę.
Czy rzeczywiście będą zwolnienia? Czy na razie to jest taka groźba, mówienie?
Nie, to nie jest już groźba. To nie jest groźba, dlatego że, powtarzam, jeżeli ja bym zachował ten status quo, to o godzinie dwunastej ci ludzie już nie mają pracy, bo takie są realia. Po prostu nie mamy tylu chętnych do egzaminowania i muszę podjąć decyzję co do zmian w zatrudnieniu egzaminatorów, bo w tym obszarze nie mam dla nich pracy i to nie jest moje chcieństwo czy nie. I również, proszę Państwa, na te tematy już rozmawialiśmy już wcześniej. To nie jest tak, że nagle dyrektor stwierdził, że już musi podjąć trudne decyzje. Te, o tych decyzjach to już rozmawiamy od sierpnia tamtego roku.
W związku z sytuacją i tymi planowanymi zwolnieniami jest pan w opozycji do załogi, do związków zawodowych. Rozmawialiście i co dalej? Kogo, do, kogo dotkną, kogo dotkną te zwolnienia?
Ja nie przyjm- ja nie przyjmuję, ale proszę Państwa, ja nie przyjmuję czegoś takiego, że jestem w opozycji. To w ogóle nie do zaakceptowania takie podejście. Dyrektor odpowiada za całą załogę. Związek zawodowy jest od tego, żeby dbać o interes swoich członków i załogi. To jest normalne zadanie statutowe. I tutaj nie można się na kogokolwiek ze stron obrażać, że ktoś jest w czyjejś opozycji. Nie, tylko są takie realia ekonomiczne.
To ile osób?
Jak mogłem, tak długo starałem się zachować dla wszystkich pracę. Dotknie to pięć czwarty, pięć czwarte etatu, czyli jeden cały i jedna czwarta etatu i to jest pięć osób. To proszę zobaczyć, jak, na jakich cząstkowych etatach ci egzaminatorzy już pracowali. I są, do, może dotknąć to tych osób, które już mają też zabezpieczenie życiowe. Staram się chronić ludzi, którzy mają jedyne źródło utrzymania.
Pomówmy jeszcze o życiowych bardzo sprawach. Ostatnio słyszałam z wypowiedzi pewnej mieszkanki Koszalina spotkanej zupełnie przypadkowo przy okazji jakiejś rozmowy dotyczącej miasta, że trzydzieści razy podchodziła do egzaminu na prawo jazdy. No i jeśli taki kierowca pojawia się na drodze, aha, to, to jest możliwe, że trzydzieści razy albo więcej, bo rekordzista czy rekordzistka to ile mają na koncie podejść?
trzydzieści sześć.
No i cóż, i cóż taki kierowca pojawi nam się na drodze? To jest dobry kierowca?
Proszę Państwa, tutaj należałoby się zastanowić nad samym mechanizmem osób, które przystępują. Ten, rozpoczynamy tę procedurę starania się.
Ale zdał, zdał, ma papier, odpala samochód.
My nie możemy, proszę Państwa, my nie możemy negować, załóżmy, decyzji innych, załóżmy, czy lekarza, czy procesu szkolenia. Ta osoba przychodzi do nas, ma pełne dokumenty zgodnie z przepisami. My jesteśmy zobowiązani ją przeegzaminować i to tylko dobra wola tej osoby, czy chce przystępować do egzaminu, czy nie. I no, my nie możemy wnikać dalej. Z ludzkiego punktu widzenia innych kierowców, tak jak pani redaktor wspomniała, można się zastanowić, prawda? Że jedni mają większe predyspozycje, inni mniejsze, jak to się popularnie mówiło, że ktoś ma dryk, prawda? Takie było kiedyś określenie popularne, inni mniej. Najczęściej siedemdziesiąt pięć procent, osiemdziesiąt procent ludzi musi wypracować. I tak jest w każdym zawodzie, czy w umiejętności. Kilkanaście procent ma faktycznie takie predyspozycje psychiczne, manualne, że od razu sobie doskonale radzi, że ogarnia się, bo w ruchu drogowym przecież wiele czynności wykonujemy manualnych. Poza głową, która musi myśleć i oczami, które muszą widzieć, również sprawność dłoni. Muszę Państwu powiedzieć, że byłem pod wrażeniem, jak zdawał kiedyś młody człowiek, niepełnosprawny, byliśmy zachwyceni jego przygotowaniem. Miał problemy z kończynami górnymi.
Proszę Państwa, normalnie gdyby ktoś powiedział, że to jest niemożliwe, że on może tak jeździć. Jeździł znakomicie, wspaniale zdał teorię i za pierwszym razem pięknie egzaminator przyszedł i w ogóle pochwalić go, że jest pan tak przygotowany. To po prostu jest praca. To nie jest tak, że żeby być kierowcą, wystarczy przejechać kilkadziesiąt godzin, najlepiej, żeby to było tylko trzydzieści, prawda? I od razu jestem świetnym kierowcą. Nie. To wymaga, proszę mi wierzyć, o wiele więcej godzin ćwiczeń i szkoleń. Tylko to jest problem, bo inni będą narzekać, że zaraz byłyby za drogie kursy. Ale coś trzeba się zdecydować. Czy lepiej się przygotować na kursie, czy później zdawać ileś tam razy w Wordzie.
I powszechnie wiadomo, że praktyka czyni mistrza, niekoniecznie mistrza formuły pierwszej. Dziękuję bardzo. Eugeniusz Romanów, dyrektor Zachodniopomorskiego Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Koszalinie, był gościem Studia Bałtyk.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Gość Studia Bałtyk.